W tej lekcji nauczę Was podstaw używania formy nieokreślonej oraz określonej rzeczowników w języku angielskim. Zapraszam. Spójrzcie na te przykłady. This is a man. The man is happy. This is a man. The man is happy. This is a woman. The woman is sad. This is a woman. The woman is sad. This is a boy. The boy is happy. This is a boy. The boy is happy. This is a girl. The girl is sad. This is a girl. The girl is sad. O co tutaj chodzi? Dlaczego raz mówimy a girl, a innym razem the girl? Podobnie było w przypadku a boy oraz the boy. A woman, the woman. A man, the man. Pokażę wam teraz, co ma na myśli osoba anglojęzyczna, mówiąc a man oraz the man. This is a man. The man is happy. To jest mężczyzna. Mężczyzna jest szczęśliwy. Zarówno a man, jak i the man to po polsku mężczyzna. Aczkolwiek osoba anglojęzyczna myśli w taki sposób. To jest pewien mężczyzna. This is a man. Ten mężczyzna, o którym mowa, jest szczęśliwy. The man is happy. This is a woman. The woman is sad. To jest kobieta. Kobieta jest smutna. A woman oraz the woman to po polsku po prostu kobieta. Aczkolwiek osoba anglojęzyczna myśli w taki sposób. To jest pewna kobieta, to jest jakaś kobieta. This is a woman. Ta kobieta, o której mowa, jest smutna. The woman is sad. This is a boy. The boy is happy. To jest pewien chłopiec. Ten chłopiec, o którym mowa, jest szczęśliwy.
This is a girl. The girl is sad. To jest pewna dziewczynka. Ta dziewczynka, o której mowa, jest smutna. Tak więc w angielskim występuje pojęcie określoności rzeczowników. Rzeczowniki mogą być bliżej nieokreślone oraz określone, konkretne. Innymi słowy, wiemy, o którą rzecz chodzi. Rzeczowniki określamy za pomocą przedimków. A to przedimek nieokreślony. Czasami a przyjmuje formę an, ale tym zajmiemy się w kolejnych lekcjach. The to przedimek określony. A prościej mówiąc, a oznacza jakiś, pewien, the oznacza ten konkretny, ta konkretna rzecz. Wiem, wierzę, że mogliście się trochę pogubić. Wyobraźmy sobie taką hipotetyczną sytuację. Jesteśmy na zakupach w galerii handlowej. Nasz partner czeka na nas przed budynkiem w zaparkowanym samochodzie. Dzwonimy do niego, czy też do niej i mówimy: hej, gdzie jesteś? A on odpowiada: jestem w samochodzie. Jak takie zdanie wyglądałoby po angielsku? Czy byłoby to I am in a car? Czy może I am in the car? Zastanówmy się, czy wiemy, o który samochód chodzi? Czy zarówno ja, jak i mój rozmówca wiemy, o którym samochodzie mowa? Zdecydowanie tak. Powiemy wtedy I am in the car. I am in the car. Jeżeli nasz partner powiedziałby I am in a car, to brzmiałoby to tak, jakby chciał nam zrobić psikusa, bo znaczyłoby to a, jestem w jakimś samochodzie, w pewnym samochodzie, może w jednym z tych siedmiu, które tutaj widzisz, znajdź mnie. Ale zarówno ja, jak i mój partner, czy też moja partnerka, wiemy, o który samochód chodzi. Wtedy użyjemy formy określonej i przedimka określonego the. Inny przykład. Spodziewamy się gości. Słyszymy pukanie do drzwi, no i chcemy powiedzieć wejdź, drzwi są otwarte. I mamy tutaj dwie opcje. Come in, a door is open. Lub come in, the door is open. Zastanówcie się, czy zarówno ja, jak i mój rozmówca wiemy, o które drzwi chodzi, czy może chodzi mi, osobie, która wypowiada to zdanie, o jakieś przypadkowe drzwi. Zdecydowanie wiadomo, o które drzwi chodzi. Dlatego powiemy come in, the door is open. Come in, the door is open. Jeżeli powiedzielibyśmy come in, a door is open, brzmiałoby to po prostu jak dowcip. Wejdź, pewne drzwi, jakieś drzwi są otwarte. To w ogóle nie miałoby sensu. No bo chodzi nam o drzwi, przed którymi nasz gość lub nasi goście stoją i czekają i do których pukają. Jeszcze jeden przykład. Idziemy do kogoś na imprezę i chcemy powiedzieć daj mi szklankę.
Czy powiemy give me a glass? Czy może give me the glass? Zastanówcie się, czy chcecie powiedzieć daj mi tę szklankę, daj mi tę konkretną szklankę, czy po prostu daj mi jakąś szklankę. Najprawdopodobniej daj mi jakąś szklankę. I powiemy wtedy give me a glass. Give me a glass. Dlatego, że nie mówimy o żadnej konkretnej szklance. Chcemy po prostu jakąś szklankę, bliżej nieokreśloną. Nieważne, czy to będzie ta w środku, ta po lewej, czy ta po prawej. Spójrzcie na te przykłady. Is the man happy? Czy mężczyzna jest szczęśliwy? A innymi słowy, czy mężczyzna, którego widzicie na obrazku, ten konkretny mężczyzna, zarówno ja, jak i wy wiecie, o kogo chodzi, czy jest szczęśliwy? No i możemy odpowiedzieć w taki sposób. No, the man is not happy. The man is sad. Czyli nie, mężczyzna, ten konkretny mężczyzna, nie jest szczęśliwy. Ten konkretny mężczyzna jest smutny. Mężczyzna to facet, więc w miejsce the man mogę wstawić zaimek he, czyli on. I mogę powiedzieć no, he is not happy. He is sad. No, he's not happy. He's sad. Inny przykład. Is the woman sad? Czy ta kobieta, którą widzicie, jest smutna? No, the woman is not sad. The woman is happy. Czyli nie, ta kobieta, o której mowa, nie jest smutna. Ta kobieta, o której mowa, wiemy, o którą kobietę chodzi, jest szczęśliwa. Słowo kobieta oczywiście możemy zastąpić zaimkiem she, czyli ona. I możemy powiedzieć no, she is not sad. She is happy. No, she's not sad. She is happy. Is the boy happy? Czy chłopiec jest szczęśliwy? Ten chłopiec, wiemy, o kogo chodzi. No, the boy is not happy. The boy is sad. No, the boy is not happy. The boy is sad. Albo no, he is not happy. He is sad. Is the girl sad?
No, the girl is not sad. The girl is happy. Albo no, she is not sad. She is happy. No, she is not sad. She is happy. Jeżeli chcesz zacząć mówić po angielsku, w opisie pod tym filmikiem znajdziesz link do naszego trzydziestodniowego wyzwania. Pamiętaj także o subskrybowaniu naszego kanału, tak żeby nie ominęły Cię przyszłe lekcje. See you soon!